Mamy do wybrania dwa programy, full time albo dual diploma, czyli podwójna matura. Dostajemy jakby taki feedback od nauczyciela, że na przykład co zrobiliśmy dobrze, co zrobiliśmy źle, co im się podoba, co nie i tak dalej. To było tak ciekawie zrobione. Ja nie pomyślałabym, że można tak ciekawie omówić lekturę. Wszyscy powinni się tego uczyć, bo to jest bardzo życiowe. Dowiadujemy się więcej o tak naprawdę o sobie i o tym, jak dbać o siebie. Hej, z tej strony Natalia i dzisiaj chciałabym opowiedzieć trochę więcej o tym, jak właściwie wygląda amerykański system edukacji w liceum online JDJ iOS, w którym ja uczyłam się w ostatniej klasie liceum. Chciałabym też trochę powiedzieć więcej o przedmiotach i co właściwie musimy tam robić. Najpierw może o procesie rekrutacji i o tym, jak zapisać się do amerykańskiego liceum online. Najpierw mamy do wybrania dwa programy. Możemy wybrać albo full time, albo dual diploma, czyli podwójna matura. I teraz tak, full time jest dla osób, które całkowicie chcą zrezygnować z nauki w polskiej szkole na rzecz jakby przepisania się po prostu do amerykańskiego liceum. Mają wszystkie przedmioty, mają po prostu full time, tak jak mamy pracę na pełen etat i pracę na pół etatu, więc tu jest tak samo, mamy jakby szkołę na pełen etat, tak jakby. I po zakończeniu tego programu uzyskujemy amerykańskie świadectwo maturalne, z którym możemy właśnie aplikować na studia prawie w każdym kraju. I rok szkolny trwa tak samo jak w Polsce 10 miesięcy, ale jest to tutaj na tyle elastyczne, że możemy sobie skrócić ten rok szkolny, czyli na przykład jeśli przerobimy materiał, który mamy do przerobienia, powiedzmy w 5 miesięcy, no to skończymy szkołę po 5 miesiącach. Jest to bardzo właśnie elastyczne. I jeśli chodzi o dual diploma, czyli właśnie program podwójnej matury, jest to program, który umożliwia skończenie i polskiego liceum, i amerykańskiego liceum w tym samym czasie, czyli piszemy normalnie polską maturę, chodzimy do polskiej szkoły i jednocześnie robimy amerykańskie liceum online i też dostajemy świadectwo ukończenia amerykańskiego liceum online. Ja wybrałam program full time, dlatego też trochę więcej o tym opowiem, bo więcej na ten temat wiem po prostu z doświadczenia. Ja w pierwszym semestrze i w drugim w sumie też miałam 6, a nie, w drugim miałam już 5 przedmiotów. Chyba. Tak, w pierwszym miałam 6 przedmiotów, więc wymienię i od razu będę mówić, na czym polegały. Więc tak, pierwszy przedmiot, który miałam tylko w pierwszym semestrze, to było HOPE, czyli przedmiot o zdrowym stylu życia, o zdrowiu, o zdrowym odżywianiu, o sporcie, aktywności fizycznej i tak dalej. I to było bardzo ciekawe, szczególnie że ja się w sumie interesuję takimi tematami, dlatego dla mnie to było bardzo ciekawe i wydaje mi się, że wszyscy powinni się tego uczyć, bo to jest bardzo życiowe i dowiadujemy się więcej o tak naprawdę o sobie i o tym, jak dbać o siebie. I jak właśnie czytałam sobie textbook na lekcję, żeby zrobić quiz potem końcowy, to pamiętam, że byłam jakby autentycznie zainteresowana tym, co czytam, a nie miałam takiego, że Że muszę to przeczytać do szkoły i Jezu, kiedy to się skończy, tylko faktycznie jakby było to takie interesujące, bo jednak czytałam, jak dbać o siebie, dbać o swoje zdrowie, więc to było bardzo ciekawe. Dalej miałam US Government, czyli no coś typu WOS, tak jak w Polsce, tylko że tutaj no o Stanach Zjednoczonych, ale mam wrażenie, że tutaj to było bardziej takie informacyjne i takie przydatne do codziennego życia, dlatego że tutaj no bardzo dużo się dowiedziałam na temat polityki. I wiadomo, że w większości to była polityka właśnie Stanów Zjednoczonych, ale uważam, że i tak była to bardzo przydatna wiedza. I później miałam pre-calculus, czyli to była matematyka i ja ogólnie, no cóż, nie mogę powiedzieć, żeby matematyka to był mój ulubiony przedmiot i bardzo nie lubiłam matematyki ogólnie w liceum, ale jakoś jak tutaj robiłam sobie te zadania i sobie, no nie wiem, po prostu rozwiązywałam te matematyczne problemy jakieś i tak dalej, to jakoś tak, nie wiem, sprawiało mi to po prostu przyjemność, czy zrobiłam i wow, zrobiłam dobrze, ale akurat z matematyki czasami miałam z czymś problem, na przykład z jakąś algebrą czy coś, to wtedy kontaktowałam się po prostu z nauczycielką, żeby mi wytłumaczyła i tak dalej i nie było z tym problemu. Tutaj materiał był dużo prostszy, jeśli chodzi o matematykę, niż w polskim liceum, więc to było super, bo tutaj bym powiedziała, że to było tak na poziomie drugiej liceum. To były rzeczy, które w sumie ja już miałam, więc nie było tak źle, było naprawdę fajnie. I co ciekawe, to też matematyka była pierwszym przedmiotem, który skończyłam w JDJ, więc jakby bardzo szybko mi to szło, bo no właśnie tak jak mówię, jak już się wciągnęłam w robienie tych zadań, to po prostu je cały czas robiłam, także to było fajne. Później miałam English i to była taka literatura w sumie głównie, to był trochę jak polski w polskim liceum. Omawialiśmy bardziej fragmenty lektur, omawialiśmy, no wiadomo, nie było nauczyciela, który omawiał, tylko po prostu mieliśmy to sami sobie, powiedzmy, omówić. Tylko że to było tak ciekawie zrobione, w sensie ja nie pomyślałabym, że można tak ciekawie omówić lekturę, bo ja chyba prawie żadnej lektury z omawiania w liceum albo nawet w podstawówce nie pamiętam. A tutaj pamiętam chyba wszystkie prawie, bo mieliśmy do oglądania filmiki różne, mogliśmy się jakby wzorować, czy jak coś pisaliśmy na temat tych lektur. Mieliśmy dużo stron podanych tam, żeby przeczytać jeszcze więcej o tym, żeby się więcej dowiedzieć, jakby też jak to było napisane o autorze, o fabule, opis tych lektur, więc to było wszystko tak przemyślane bardzo. Mimo że czytam bardzo dużo książek, to takie stare jest mi ciężko czytać i ciężko mi jest je zrozumieć, więc muszę sobie potem właśnie, nie wiem, jakieś streszczenia czy jakieś takie rzeczy czytać. I tutaj właśnie to było podane, różne strony, właśnie różne filmiki, takie analizy tych lektur, więc można było to po prostu fajnie zrozumieć i potem dobrze napisać esej na ten temat. Albo nawet nie na ten temat, bo tutaj eseje były ciekawe, typu, że na przykład mieliśmy się poczuć jak rycerz któregoś tam wieku, czy coś takiego, no ale to było bardzo ciekawe. I potem miałam World History i US History, no to chyba nie muszę za dużo o tym mówić, po prostu World History, no to była historia świata, US History to była historia Stanów Zjednoczonych i powiem tylko, że nie było to <laughs> zapamiętywanie dat, było to dużo ciekawsze. Pamiętam, że właśnie na historii świata mieliśmy jeden taki projekt, To był esej do napisania, ale tam mieliśmy jeszcze dodać jakieś zdjęcia i tego typu rzeczy, to było super w ogóle. Tutaj miałam udawać, że jestem jakby odkrywcą z przyszłości i jestem w swoim domu i miałam przeanalizować kilka po prostu elementów, kilka przedmiotów z mojego domu, których współcześni ludzie z przyszłości powiedzmy może nie używają, a jakby ci ludzie z roku powiedzmy 2023 używali i miałam to przeanalizować i napisać analizę i no po prostu taki esej, więc to było super w ogóle. I jeśli chodzi o to, jak zaliczamy przedmioty, to jakby z każdego przedmiotu mamy działy i w każdym dziale mamy określoną ilość lekcji. I w każdej lekcji mamy określoną ilość materiału do przerobienia. Na przykład, że w jednej lekcji powiedzmy mamy do przeczytania w textbook, w takim wirtualnym podręczniku, mamy powiedzmy do przeczytania od strony, nie wiem, 256 do strony 270 i to mamy w danej lekcji. I pod koniec każdej lekcji mamy taki quiz, z którego jakby od razu dostajemy ocenę. Powiedzmy, że tam jest 10 pytań i to jest wybór A, B, C, D. Od razu po wykonaniu tego quizu dostajemy ocenę, powiedzmy, że A to jest piątka, więc no, możemy dostać takie oceny. I potem pod koniec każdego działu, jak skończymy te lekcje w dziale, no to pod koniec działu mamy projekt. Projekty to są przeróżne formaty tych projektów, na przykład właśnie eseje, jakieś prezentacje, wypowiedzi ustne, czy jakieś inne prace pisemne. Było tego naprawdę multum. I te projekty są już oceniane bezpośrednio przez jakby nauczyciela od danego przedmiotu, czyli po prostu wysyłamy ten projekt i nauczyciel już nam to ocenia, dostajemy jakby taki feedback od nauczyciela, że na przykład co zrobiliśmy dobrze, co zrobiliśmy źle, co im się podoba, co nie i tak dalej. To było bardzo fajne, mogliśmy sobie przeanalizować właśnie nasze błędy albo właśnie to, co zrobiliśmy dobrze. I też dodatkowo mamy oczywiście kontakt z nauczycielami. Jeśli mamy jakiś problem, to właśnie możemy do nich napisać, jak czegoś nie rozumiemy. I możemy się też umówić na przykład na spotkanie na Teamsach, żeby nam wytłumaczył czy coś, więc to jest też naprawdę super. I to tyle, jeśli chodzi o to, jak właśnie funkcjonuje ten amerykański system online. Mam nadzieję, że pomogłam, rozwiałam jakieś wątpliwości i jeśli ktoś ma jeszcze jakieś pytania, to jak najbardziej chętnie odpowiem. Także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!